Za marzec, jakbyśmy mieli to podliczyć, jest to około 400 milionów złotych straty. Sam rynek liczy 2,5 tysiąca klubów fitness, plus minus 100, jakbyśmy mieli tak przyjąć, oraz ponad 80 tysięcy miejsc pracy. I te wszystkie kluby, i te wszystkie miejsca pracy są na jednym wielkim stand-by'u od 13 marca. Przede wszystkim skupiamy się, czy to w federacji, czy poza nią, jeśli chodzi o wsparcie dla naszej branży, o negocjowanie czynszów najmu z wynajmującymi. Jest to 70-80% naszych kosztów, więc bez znegocjowania tej zmiennej, nawet kiedy wszystkie inne zmienne kosztowe, łącznie z wynagrodzeniami, mogłyby zostać czy znegocjowane do zera, czy nawet byłyby poddane pełnemu dofinansowaniu, to nadal to czynsze to jest kluczowa kwestia kosztowa. Kiedy będziemy w stanie ją opanować, możemy liczyć na to, że branża przez jakiś czas jeszcze wytrzyma ten kryzys. I to jest nasz główny cel na ten moment. Negocjacje z wynajmującymi. Szczególnie poza galeriami handlowymi, bo te z kolei zostały objęte w ustawie wręcz nakazem nienaliczania czynszu, tylko to muszą być budynki powyżej 2000 metrów kwadratowych, w których są najemcy. Wszystko inne, bądź to, co nie spełnia wymogów galerii handlowej, w to nie wchodzi, a 85% naszego rynku jest właśnie poza galeriami handlowymi. Rząd wspominał nieraz, że do odszkodowań niezbędne byłoby wprowadzenie stanu wyjątkowego. A to jest stanowczo, no, to jest nieprawda i możemy stanowczo temu zaprzeczyć. Prawo jasno mówi o tym, że w przypadku, kiedy to państwo zakazało działalności danym sektorom, to państwo ponosi za to odpowiedzialność. Więc oczekiwalibyśmy wsparcia chociażby w kwestii wynajmu całkowitego. Czyli niech ten zapis, który dotyczy umorzenia czynszów najmu, teraz on dotyczy tylko i wyłącznie galerii handlowych, niech dotyczy wszystkich. Niech dotyczy wszystkich powierzchni, które straciły 100% przychodu, bo nie tylko nasza branża była postawiona w takiej sytuacji. Oczekiwania od rządu z naszej strony na pewno byłyby też rozbudowane o wsparcie w rozmowach z bankami czy leasingodawcami, ponieważ wyglądało to bardzo ładnie na papierze i w tarczy antykryzysowej, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Po pierwsze, banki zwlekają z odpowiedzią. Mamy nieraz zgłoszoną sytuację od klubów i nie tylko klubów, które wysłały pismo do banku naprawdę w odpowiednim terminie. Czytajmy tydzień temu, nawet jeszcze przed ogłoszeniem całego pakietu oficjalnie przyjętego antykryzysowego. Bank nie dość, że nie odpowiedział, to pobrał pieniądze od klienta za daną ratę kredytu, czy leasingodawca za daną ratę leasingu. Więc to wsparcie tak naprawdę na ten moment nie jest dla nas odczuwalne.